To jest nowe B M W serii cztery. cztery oznacza teraz coupé, ale chyba jedynym powodem wprowadzenia nowej numeracji jest odróżnienie trójki Gran Turismo od czwórki Gran Coupe. Przetrawcie to sobie, oglądając samochód.
Podstawowe informacje. B M W serii cztery jest minimalnie dłuższe i szersze od B M W serii trzy i jest o ponad pięć centymetrów niższe. Za pozbycie się tylnych drzwi trzeba też dopłacić około dwudziestu tysięcy złotych, przynajmniej w wersji czterysta trzydzieści pięć i, która jest od trzysta trzydzieści pięć i o cztery dziesiąte sekundy szybsza w sprincie od zera do setki i o siedemdziesiąt kilogramów lżejsza. Nie wiem, gdzie podziały się te dodatkowe centymetry, bo bagażnik w czwórce jest mniejszy, a z tyłu... Ale nikt nie kupuje coupé, żeby kogoś wozić z tyłu. Te fotele mają uspokoić wasze sumienie, że w razie gdyby co, to zawsze można kogoś podwieźć. Z przodu generyczna deska rozdzielcza B M W z nową wersją systemu iDrive z dotykowym panelem. Coś takiego widzieliśmy już w X pięć, podobne rozwiązanie oferuje też Audi, a ostatnio także Mercedes. Przy okazji podoba mi się kierownica z listy wyposażenia dodatkowego. Moim zdaniem wygląda lepiej niż ta standardowa z dużym środkiem.
Fajnie, że samochód sam podaje mi pasy. To wygodne. No dobrze, a teraz komu w drogę? Temu trampki. B M W czterysta trzydzieści pięć i ma pod maską trzylitrową rzędową szóstkę o mocy zaledwie trzystu sześciu koni mechanicznych, zaledwie, bo w B M W M cztery i M trzy z tego samego silnika udało się wyciągnąć czterysta trzydzieści jeden koni mechanicznych, ale o tym za chwilę. Siedzę za kierownicą kosztującego trzysta czterdzieści tysięcy złotych coupé, w którym tak naprawdę nie ma niczego zbędnego, ale lista wyposażenia dodatkowego to ponad sto tysięcy złotych. Silnik brzmi znakomicie, ciągnie od samego dołu. Moment obrotowy na poziomie czterystu niutonometrów i sportowa ośmiostopniowa automatyczna skrzynia zmiany biegów sprawiają, że praktycznie niezależnie od prędkości i obrotów mam zapas mocy, a cały czas jestem w trybie eko. Teraz przełączę się w tryb sportowy. W trybie sportowym zaczyna się kontrolowane szaleństwo. Kontrolowane, bo trzeba być szaleńcem pozbawionym wyobraźni albo wozić przyrodzenie na taczce, żeby w tym samochodzie zgubić przyczepność na drodze publicznej. Co innego na torze. Ale kto będzie jeździł czterysta trzydzieści pięć i po torze? Od tego jest M cztery.
Z kolei ten samochód, nawet z opcjonalnym, sportowym, obniżonym, utwardzonym zawieszeniem, na zakrętach jest po prostu za miękki. To jest komfortowy samochód do codziennej jazdy. Poza tym, i tu wracamy do wspomnianego wcześniej M cztery, czterysta trzydzieści pięć i jest drogie. Wiem, ceny zaczynają się od około dwustu trzydziestu tysięcy złotych, ale ten samochód z dodatkowym wyposażeniem kosztuje prawie tyle, co M cztery. A w M cztery praktycznie wszystko to, co tu jest opcją, jest w standardzie. Może poza automatyczną skrzynią biegów, ale akurat w M cztery chcę manualną skrzynię. Z drugiej strony jest M dwieście trzydzieści jeden i, które jest odrobinę tańsze od czterysta trzydzieści pięć i, jest przy okazji mocniejsze i szybsze. Z tej perspektywy czterysta trzydzieści pięć i pozbawione jest sensu.
Do tego warto dodać, że po kilkusetkilometrowej wycieczce mój kręgosłup odmówił współpracy z fotelami, a widoczność z przodu ograniczają masywne słupki, a gdyby ktokolwiek zastanawiał się nad zużyciem paliwa, to w zależności od stylu jazdy komputer pokazuje cokolwiek między siedem a siedemnaście litrów na setkę.
Mam wrażenie, że podszedłem do tego samochodu ze złej strony. Nawet z tak mocnym silnikiem B M W Serii cztery jest lepszym autem do pokonywania długich tras niż pseudosportowym. Poza światem dziennikarzy motoryzacyjnych ten samochód prawdopodobnie nigdy nie zobaczy toru wyścigowego. Natomiast jak na taką moc i taką cenę B M W czterysta trzydzieści pięć i jest zaskakująco pozbawione wyrazu. Jest jak wymuskany model na siłowni. Piękna rzeźba, ale jak długo można gadać o garniturach Zegna?
Zasubskrybuj mój kanał, aby być na bieżąco z motoryzacyjnymi nowościami. Obejrzyj też inne moje testy. Dzięki za odwiedziny.